Cześć, z tej strony Michał Trybulski, kanał ZaTRYBić trzy D. Dzisiaj w serii modyfikatorów powiemy sobie o modyfikatorze Triangulate. I zanim wyda Ci się to głupi modyfikator, który do niczego nie służy, to zobacz sobie na te dwa przypadki, bo one mają Cię zachęcić do obejrzenia tego filmu. A dlaczego te obiekty miałyby Cię zaciekawić? No, dlatego, że to jest ten sam obiekt, a jedyna różnica, jaka jest między tym z lewej a tym z prawej, to jest sposób, w jaki czworokąt został podzielony na trójkąty. Bo i tak każdy czworokąt zostanie podzielony na trójkąty. Pytanie jak? No to zobaczmy, o co chodzi. Modyfikator Triangulate służy do zamiany ścian na trójkąty. Zobaczmy sobie, jak to działa. No i może na cylindrze zobaczymy fajnie, co się dzieje. Dlatego dodajmy do sceny cylinder. Także wybieram sobie Shift A, Mesh, cylinder i dodam do cylindra modyfikator Triangulate. Żebyśmy dobrze widzieli, co się dzieje, wejdźmy sobie tutaj w Viewport Overlays i zaznaczmy sobie Wireframe, żebyśmy widzieli siatkę obiektu. W tym momencie Blender podzielił wszystkie ściany na trójkąty, no według jakiegoś tam algorytmu, jak mu to pasowało. Mamy nad tym trochę kontroli. Pierwszy parametr, Quad Method, to jest metoda na dzielenie ścian czworokątnych. Quady to są ściany czworokątne. No i pierwsza metoda to jest po krótszej przekątnej. Na razie nie widać niczego, bo obie przekątne w każdym czworokącie mają tą samą długość. Ale zobaczcie, wejdę sobie w tryb edycji i na przykład podsunę ten wierzchołek do góry. I teraz mam tu krótką przekątną, tu długą przekątną. No i zobaczcie, shortest diagonal, podzielony jest czworokąt krawędzią wzdłuż krótszej przekątnej. No i skoro jest opcja po krótszej przekątnej, to jest też opcja po długiej przekątnej. Teraz leci z tego wierzchołka do tego wierzchołka krawędź. Skoro idziemy od dołu, to wejdźmy sobie teraz w Fixed i Fixed Alternate. Fixed to jest taki stały, ustalony sposób dzielenia, czyli łączenie krawędzią pierwszego z trzecim wierzchołkiem, tak? Musicie pamiętać, że każdy obiekt gdzieś tam wewnątrz Blendera ma wypisane wierzchołki i te wierzchołki mają swoją kolejność. Każda ściana, która ma cztery wierzchołki, ma wierzchołek, który jest pierwszy w tej ścianie i wierzchołek, który jest drugi, trzeci i czwarty. No i ta metoda łączy pierwszy wierzchołek z trzecim, no a Fixed Alternate będzie łączyć drugi wierzchołek z czwartym. Ostatnia opcja to jest opcja Beauty. No i tu Blender teoretycznie powinien postarać się zrobić ładne trójkąty. Nie ma dokładnego wytłumaczenia w dokumentacji, jak to miałoby działać, tylko tyle, że teoretycznie to będzie metoda, która da najładniejszy efekt, ale też będzie najdłużej się liczyć. I tak jak pierwszy parametr to była metoda na dzielenie czworokątów, tak następny parametr to jest metoda na dzielenie n-gonów, czyli na wielokątów, które będą miały już więcej niż cztery wierzchołki, czyli pięcio, sześcio i ile tam chcecie kąty. No i domyślnie mamy metodę Beauty ustawioną, czyli na przykład tutaj ta ściana na samej górze wygląda tak. No i mamy jeszcze drugą metodę, to jest metoda Clip, która według trochę innego algorytmu to liczy i daje trochę inny efekt.
Możecie sobie przeklikać, zobaczyć, jakie są różnice. Następny parametr Minimum Vertices to jest minimalna ilość wierzchołków, dla której Blender podda ścianę procesowi dzielenia na trójkąty. Czyli mamy ten parametr ustawiony na cztery, czyli jeśli ściana ma cztery lub więcej wierzchołków, to Blender zamieni ją na trójkąty. Mogę na przykład zmienić to na pięć i teraz Blender będzie zamieniał na trójkąty tylko te ściany, które mają pięć lub więcej wierzchołków, więc zobaczcie, że wszystkie czworokąty zostały bez zmian. No i ostatni parametr Keep Normals mówi Blenderowi, że Blender ma postarać się zachować shading w taki sposób na obiekcie po triangulacji, jak wyglądał na obiekcie przed triangulacją. Czyli gdyby zaczął Wam się ten obiekt jakoś dziwnie cieniować, jakieś problemy by były przy cieniowaniu gładkim, no tutaj raczej nie będzie problemów, no to wtedy możecie spróbować ten checkbox Keep Normals zaznaczyć, może będzie lepiej. A do czego może Wam się przydać ten modyfikator? No, do traktowania obiektów wszędzie tam, gdzie jesteście ograniczeni przez to, że obiekt i tak będzie zamieniony na trójkąty. Czyli na przykład, kiedy eksportujecie ten model w formacie S T L, jeśli chcecie mieć pełną kontrolę nad tym, co się z nim dalej stanie, no to fajnie by było sobie taki modyfikator Triangulate narzucić i zobaczyć, jak Blender to podzieli na trójkąty, bo możecie się zdziwić czasami. Zobaczmy sobie przykład na to. Ja to usunę, dodam do sceny plane'a i w tym momencie mam wszystkie wierzchołki na jednej płaszczyźnie, więc nie ma problemu, mam płaską ścianę. No ale zobaczcie, wystarczy, że przesunę jeden wierzchołek w dół i w tym momencie Blender może tą ścianę podzielić na dwa sposoby. Może ją podzielić, tworząc tutaj krawędź i zrobić jeden trójkąt płaski, a drugi schodzący w dół, ale Blender może podzielić to inaczej. Może zrobić dwa trójkąty w ten sposób. Czyli może tu zrobić taki lejek, w tym momencie akurat zrobił mi lejek. Na razie ta ściana oficjalnie jest czworokątna, chociaż jak sobie obrócicie widok, to zobaczycie, że Blender już podzielił ją na dwa trójkąty, nawet o tym nie mówiąc, no bo jedyna figura płaska, która w przestrzeni na pewno jest płaska, to jest trójkąt. Każdy kolejny wierzchołek ponad trzy może leżeć w tej samej płaszczyźnie co tamte trzy, ale nie musi. No i w tym momencie, zależnie od tego, jak ta triangulacja się będzie odbywać, ja sobie mogę narzucić modyfikator Triangulate, no to albo to będzie wyglądać tak, na przykład po krótszej przekątnej, albo to będzie wyglądać tak. I zobaczcie, że w takim przypadku, no to zależnie od tego, jak Blender podzieli Wam tą ścianę na trójkąty, to, to są tak naprawdę dwa całkiem różne przypadki. Także warto o tym pamiętać. I to jest w zasadzie wszystko, co chciałem Wam powiedzieć, więc dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym poradniku.